I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Silent Hill 2 Director's Cut w serii, którą zatytułowałem Niespokojne Sny. No i cóż, ostatnio eksplorowaliśmy, zwiedzaliśmy sobie budynek, apartamenty i w tym odcinku nie zapowiada się, żebyśmy zrobili co innego. Dalej będziemy zwiedzać te apartamenty, eksplorować będziemy. No i cóż, znaleźliśmy ostatnio jakieś dwie monety, dwie tajemnicze monety, które będą nam potrzebne do wykonania zagadki. Prawdopodobnie, jeśli mnie pamięć nie myli, powinniśmy znaleźć jeszcze dwie albo jedną. Już teraz nie pamiętam ile dokładnie. I to będzie nasze zadanie, ja wiem, na najbliższy, na ten, może na następne jeszcze odcinki. Ja muszę sobie tutaj w ogóle zrobić jakiś mały porządek, bo troszkę mi tu niewygodnie. Dobra, już wszystko jest. Sprawdzę jeszcze tylko mapę, gdzie my jesteśmy konkretnie, bo przeszliśmy do innego budynku, który był zaraz przy poprzednim apartamentowcu. Okej. Jest mapa. No proszę, jak na życzenie. Teraz możemy sobie zobaczyć, gdzie my jesteśmy i prawdę mówiąc nie mam pojęcia. Jest to zachodni budynek mieszkalny. Nie chcę się zapuszczać na inne piętra. Zwłaszcza, że to nie wygląda za dobrze. Nie, to nie jest fajne. Wiecie co? No coś mnie tam kusi, ale... No dobra, skoro już tu jesteśmy, to zobaczmy. Bardzo śmieszne gro. A zobaczmy te drzwi. Okej. Karaluchy. I znów słyszymy... O ty dziadu. Gdzie on był? Dobra, gdzieś jest. Nie wiem gdzie. Coś? Jest, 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 jest. Ajajajajajajajaj. Dobić dziada. Tak, zdecydowanie tutaj mamy problem z karaluchami.
Tak, z upiornymi karaluchami. I apteczka. Apteczka się przyda. W tego typu grach zawsze się przydaje. I kurczę. Gdzie byśmy nie poszli, to jest ciemno. Ciemno, straszno, ponuro. <clears throat> Pomimo tego, że jest dzień, ale przynajmniej wiemy, gdzie jesteśmy. Ja nie wiem, czy ja chcę iść w tamtą stronę. Okej, tam już coś widać i to jest na pewno... Właśnie. Nie, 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 nie. Ała. Lepcz, lepcz, James. Grzeczny James. No dobra, nie pozostaje nam nic innego, jak po kolei zwiedzać wszystkie pomieszczenia. Czekajcie, czekajcie, niech to się tylko rozeznam. Miś. Mały miś. Tam chyba jakąś butelkę widziałem, albo mi się wydaje. Jakieś ciasteczka. No tak, miś zazwyczaj należy do dziecka. O, mamy amunicję, dobrze. I drzwi, zobaczmy, co jest tutaj. No proszę, nasza stara znajoma, Angela.
Oh, it's you.
Też się cieszę, że cię widzę.
Yeah, I'm James.
Angela.
Angela, okay. I don't know what you're planning, but there's always another way.
Really?
Tak, to zdecydowanie jest dziewczynka emo.
But you're the same as me. It's easier just to run. Besides, it's what we deserve.
No, I'm not like you.
Are you afraid? I'm sorry.
It's okay. Did you find your mother?
Not yet. She's not anywhere.
Did she live in this apartment building?
I don't know.
So, all you know is she lived in this town.
What did you say?
How do you know that?
Kobieto, odejdź ode mnie z tym nożem.
Well, I just figured, 'cause this is where you're looking for her. How else would I know?
Yeah.
Am I right?
I'm so tired.
So, why did you come to this town anyway?
I'm sorry. Did you find the person you're looking for?
Not yet. Her name's Mary. She's my wife.
Nie ufaj dziewczynie z nożem. James.
I'm sorry.
It's okay. Anyway, she's dead. I don't know why I think she's here.
She's dead?
Don't worry. I'm not crazy. At least, I don't think so.
I've got to find my mama.
Should I go with you? This town's dangerous. Now I know what you meant back there in the cemetery.
I'll be okay by myself. Besides, I'd just slow you down.
What about that?
Will you hold it for me?
Sure. No problem.
If I kept it, I'm not sure what I might do. No! Oh, I'm sorry. I feel bad. Please don't!
Pokrzyczała, pocelowała nożem, po czym sobie wyszła. Mhm. Tak, ładny nóż do smarowania chleba. W każdym razie, nawet... Dobra, zobaczmy, czy dostaliśmy ten nóż. Jest. Ale nie jest dobrym oglądanie go sobie ciągle, ponieważ prowadzi to do jednego z gorszych zakończeń, także ja tego nie będę robił. Nawet nie wiem, czy można go użyć jako broni. Chyba nie. Nie. Zresztą nawet James mówi, że nie planuje tego używać jako broni, także nie warto tego się dotykać. Mamy kolejną monetę. Ja w każdym razie chciałem powiedzieć, że w sumie ten dialog, jakby nie patrzeć, on ma strasznie, strasznie duże znaczenie. Pomimo tego, że wydawał się dosyć zakręcony i ta zamiana ról właśnie z Przedstawia Angelę jako zdecydowanie szurniętą dziewczynę, najdelikatniej mówiąc. Natomiast później z kontekstu całej historii można powiedzmy wywnioskować pewne rzeczy. Ja tutaj nie chcę tego tak mówić, zresztą nawet nie wiem za bardzo, jak się wyrazić. Gdzie moja latarka? Dobra, nie działa, nieważne. I to chyba wszystko. Chyba tak. Zobaczmy tą monetę. Tak jest, więzień i jeszcze będzie chyba jedna moneta. Dobra, możemy stąd wyjść. W każdym razie, biorąc pod uwagę, że Silent Hill nie ściąga do miasta, do siebie byle kogo, byle losowych osób, to można się pewnych rzeczy domyślać. Ja wiem, że mówię tak dosyć zawile, ale prawdę mówiąc to jest... Cała geneza tej historii jest tak skomplikowana i poszczególnych postaci jest tak skomplikowana, że ciężko tutaj mówić, powiedzieć to w jakiś interesujący sposób, nie zdradzając, powiedzmy, nie zdradzając, coś tam się ruszyło? A nie, to nasze kroki. Nie zdradzając fabuły. No ja tego nie chcę robić. Dobra, sprawdźmy w takim razie, gdzie byliśmy. Byliśmy w pokoju 109, czyli trzeba iść na północ. James, patrz w tamtą stronę. Okej. Tych drzwi nie da się otworzyć. Tych też nie. I to jeszcze wyjście ewakuacyjne, ale zamknięte. Okej, to parter prawie mamy z głowy, właściwie połówkę parteru. Ja może sprawdzę jeszcze godzinę. Jeszcze 10 minut nam spokojnie zostało. Także możemy śmiało zwiedzać dalej. Czy my tu byliśmy w pokoju 105? Chyba nie. Co my tutaj mamy? Przeszukajmy kuchnię. Nie, nie ma nic, pusto. Ale może jakaś amunicja by się przydała. A tak, tu jest właśnie zagadka z monetami. Mamy stoliki, nawet więcej ich będzie trzeba. 5 monet. Zawsze miałem trudności z tą zagadką. Okej, dobra, tu jest jej treść, ale to nie. Na razie to możemy pominąć spokojnie. I są miejsca na monety. Trzeba je będzie ułożyć w odpowiedniej kolejności. Ale jeśli to zajmie zbyt długo, to po prostu... O, zapiśnik, bardzo dobrze. Jeżeli zajmie to zbyt dużo czasu, to po prostu pominę te części i wrócę, jak już tą zagadkę rozwiążę. Ale to jeszcze przyszłość, także... Nie. Okej.
Dawno nie grałem, także trochę mi się mylą klawisze. Dobra, czy coś jeszcze tutaj jest? Czyli to jest pokój 105, warto by sobie go to zanotować, chyba że James już za nas narysował, no nie narysował, ale jest tutaj zapiśnik, karteczka czerwona, więc spokojnie tutaj trafimy. Okej, w którą stronę teraz? 105, tam. Brawo dla mnie, straciłem orientację. Dobra, pokój 104, czyli tutaj. Nie, przepraszam, dobrze, 104. O, okej. Chodź, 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 chodź. Chodź do taty. Nie, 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 nie. Teraz odejdź. Dobra. Padło stworzenie u naszych nóg. No dobra, czyli parter mamy wyczyszczony. Tak jest. Możemy wracać na drugie piętro, a właściwie na pierwsze. Chyba tędy, nie? Tak jest. Strasznie mroczny korytarz. Trochę przypomina mi to jedną z gier z serii SCP, gdzie schodziło się, nie pamiętam jaki to był numer, gdzie schodziło się po schodach. Czy ja zwiedziłem? A, tutaj chyba nawet nie pójdziemy. Nie, zdecydowanie nie. Zamknięte. Dobra, teraz zobaczmy, gdzie możemy się tutaj udać. O, tu właściwie żadnego... Tylko jeden pokój zwiedziliśmy. Zaczniemy chyba od tego pokoju, który już był, czyli 203. A właściwie to jest chyba po drugiej stronie 202. Dobra. Zamknięty. Trupek. 203, w którym byliśmy. Po tej stronie będzie też zamknięty. I 204. Też zamknięty. No nie powiem, trochę mnie to cieszy, bo mam mniej stresu. 205, byliśmy w 205, tak? Czy nie? Nie, to był 105. Okej. Też zamknięty. Któryś pokój na pewno będzie otwarty. Gdzieś jeszcze musimy zdobyć tą jedną monetę. Co to jest? Oż cholera.
Tak jest, coś tam stoi, już widzę. Te parszywe kształty oślizłe. Ale najpierw przeczytajmy sobie karteczkę, która tutaj wisi. Drogi Timie, musiałam wyjść, coś tam załatwić sprawy, <clears throat> więc zostawiłam klucz u wujka Davida. Wiesz, gdzie żyje, prawda? A właściwie wiesz, gdzie mieszka. Klucz jest w pokoju koło pierwszych drzwi na klatce schodowej. Wrócę tak szybko, jak tylko się da, więc proszę, popilnuj miejsca, nie rozrabiaj, podlewaj kwiatki, nakarm kota, zjedz rybki i tym podobne, tym podobne. Dobra, czyli gdzieś musimy poszukać mieszkania wujka Tima. Boże, gdzie on może być? Nie, wujka Davida. Tim to był ten gość. Dobra, wiecie co? Załatwmy tą panią, bo to chyba pani jest. Nie, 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 odejdź, odejdź. Czołgaj się. Dobrze. Okej. Zobaczmy. Jeszcze raz wróćmy do tej zagadki. Też ciężko to nazwać zagadką. Wujek David. <clears throat> Koło pierwszych drzwi. First floor staircase. Pierwsze piętro. Nie pierwsze drzwi, Boże. Dobra, zobaczmy to pierwsze piętro. Czy to jest... Ach, cholera. Dawaj, dawaj, pierwsze piętro. Jest, pierwsze piętro. Staircase. To by było gdzieś... Gdzieś tu? Tu? Jeżeli tak, to by oznaczało, że potrzebujemy jeszcze monety, żeby rozwiązać zagadkę i dopiero potem dostaniemy klucz. Ale nie dam sobie nic uciąć. No dobra. W każdym razie... Halo? <clears throat> Co to było?
Dobra, dobra, oddalmy się powoli od tych drzwi, bo nie są za ciekawe. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, ja muszę się zastanowić, gdzie w ogóle, gdzie znaleźć ten klucz. Pierwsze piętro, gdzieś na pierwszym piętrze, właściwie na parterze. Więc tam sobie zejdziemy i tam myślę, że zakończymy. Dobra, ucichł dźwięk pralki. Tak przynajmniej się to kojarzy, albo z jakimś agregatem. Niemniej i tak jest w tej grze dosyć straszny. No i dobra, gdzieś tutaj poszukamy tego klucza. Chyba że tego nie zrobiłem. Może mamy już coś takiego w ekwipunku? Nie, zdecydowanie nie. No i zostały nam jeszcze te dwie monety do odnalezienia. I prawdę mówiąc, nie mam pojęcia, gdzie one są, także <clears throat> przepraszam najmocniej, jeszcze trochę <clears throat> kurczę. Jeszcze trochę się tu pokręcimy, połazimy, poubijamy pewnie trochę potworów. No ja się pogubię, także nie wiem, na ile będzie to ciekawe. Mam nadzieję, że to jakoś szybko i sprawnie nam pójdzie. A póki co trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!